Siema, tylko jedno zdanie na sam początek, krótkie info, że w ten weekend postaram się omówić nieco więcej meczów niż w poprzednim. Powiedzcie mi, czy ta różnica dni między tymi oboma starciami Miedzi z Lechem to jest jakiś rekord w polskiej lidze? Chodzi mi, że w meczach ligowych, bo w pucharowych zdarzają się takie sytuacje. Ale w Ekstraklasie sobie jakoś nie przypominam, żeby w ciągu jednego tygodnia dwie drużyny mierzyły się ze sobą w dwóch osobnych meczach. Ale jeśli się mylę, to dajcie znać w komentarzu. I muszę wam się też do czegoś przyznać, ja lubię mecze zaległe, naprawdę. Bo po pierwsze, po ich nadrobieniu można po prostu rzetelniej spoglądać w tabelę, a po drugie, z racji, że była to druga kolejka, to czułem się trochę jak w lecie. Miedź Legnica zremisowała na własnym stadionie z mistrzem Polski Lechem Poznań 2-2, prowadząc w tym meczu 1-0 po golu Narsingha oraz ostatecznie wyrównując stan na 2-2 w 76 minucie po świetnym golu Massourasa. To pierwsze trafienie natomiast było po genialnej asyście Domingueza, natomiast drugie indywidualnym rajdem Greka, który wykończył tę sytuację uderzeniem w okno. No i co? Kolejny remis Beniaminka, kolejny w pełni pozytywny. Może nie było na zero z tyłu jak w trzech ostatnich starciach ligowych tej ekipy, natomiast zdobywane są jakiekolwiek punkty, które ostatecznie zdobywane z takim mistrzem Polski na własnym obiekcie są bardzo cennym zastrzykiem w energii w ewentualnej dalszej walce o utrzymanie. W mojej ocenie w takich sytuacjach po prostu sam styl gry schodzi na dalszy plan, chociaż koniec końców ostatecznie nie był on aż taki zły w wykonaniu Legniczan. Wiadomo, że gospodarze dzisiaj w głównej mierze się bronili, no dobra, okej, statystyki są dość miażdżące. Ale najważniejsza w postaci bramek była remisowa. Na pochwałę natomiast po stronie Miedzi zasługuje na pewno lepsza organizacja gry niż jesienią, lepsze poruszanie się w środku pola. Dodatkowo należy wyróżnić przytomność tej ekipy. Chociażby pierwsze trafienie było zdecydowanie wykorzystaniem błędu Pereiry oraz bardzo technicznym podaniem oczywiście Domingueza do Narsingha. No i pochwalę jeszcze oczywiście Abramowicza w bramce, który ponownie jak w meczu z Radomiakiem zagrał super. No może dzisiaj troszeczkę, no nie wiem czy gorzej, no na pewno na minus ten faul na Skórasiu, który był w mojej ocenie niepotrzebny, chociaż wydaje mi się, że był on w pewnym sensie przypadkiem. No i tak jak mówię, Miedź swoimi ostatnimi spotkaniami pokazuje, że jak najbardziej ma szansę spore na utrzymanie, bo te różnice punktowe na dole nie są aż takie duże. A co do Lecha, no to wiadomo, kolejny remis wyjazdowy. Dziś natomiast ze statystycznie niżej notowanym rywalem. Bramki dla KKS-u trafili Filip Marchwiński na 1-1 po bardzo składnej akcji Baluły z Ishakiem. Oraz drugiego gola trafił wcześniej wspomniany Szwed po faulu Abramowicza na Skórasiu, to był rzut karny. No i co by nie mówić, w mojej ocenie gra Lecha jest po prostu dziwna, bo z jednej strony nie grają najgorzej, na te spotkania patrzy się całkiem okej, piłeczka się klei, natomiast ostatecznie stracili, powiedzmy sobie szczerze, w tym i w poprzednim meczu 4 punkty łącznie. Tak uważam. Głównie wydaje mi się, że przez troszeczkę wolną i troszeczkę momentami zbyt przewidywalną grę i przez lekkie odpuszczanie w obronie. Poza tym oba stracone gole dzisiaj przez zespół z Wielkopolski były tak naprawdę po błędach własnych. Pierwszy to oczywiście po stracie Pereiry, który w mojej ocenie po tym błędzie grał dalej już okej. Jak nie zaryzykowałbym stwierdzenia, że bardzo spoko. Natomiast drugi to odpuszczenie Greka Massourasa na prawej stronie. Najpierw przez obrońców Kolejorza, a następnie troszeczkę Przez Bednarka, w mojej ocenie, bo wydaje mi się, że to uderzenie spokojnie można było gdzieś tam tą lewą ręką swoją wybronić. Ale ja nigdy nie byłem bramkarzem, więc mogę się nie znać. No i co, Miedź 2, Lech 2. W ten weekend oba zespoły będą miały sporą szansę na zrewanżowanie się swoim rywalom. Miedź po tym starciu jest na 17. miejscu w tabeli, czyli już nie są na ostatnim, z 14 punktami, natomiast Lech jest czwarty z 30. No i teraz można patrzeć w tą tabelę jakoś wymiernie, tak? Wszyscy mają tyle samo meczów rozegranych, także jest gicik. Dzięki za uwagę, zapraszam do subskrybowania kanału Tradaj, zapraszam do rankingu Ekstraklasy, znaczy stadionów Ekstraklasy, które nagrałem chyba jeszcze w listopadzie czy tam w grudniu. Do posiadania dobrego humoru i tyle.